Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na porannym przeglądzie kryptowalut. Zaczynamy. Startujemy od Bitcoina. Na Bitcoinie, na Bitfinexie nadal możliwa odwrócona głowa z ramionami. Wczoraj mieliśmy lekką korektę. Dziś od rana kurs w górę. Zobaczmy u Chińczyków. Chińczycy testują linię trendu wzrostowego od dołu. No, dzisiejszy dzień jutro powinien pokazać, czy się zrealizuje formacja, czy nie. Dobra, zobaczmy dalej. Litecoin. Wczoraj korekta na Litecoinie. Dziś już w górę. W stosunku do Bitcoina. Tutaj po przebiciu linii trendu wzrostowego. No niestety widać tendencję w dół. Ethereum. Wczoraj mocna korekta. W stosunku do BTC podobnie. Ale dziś już na zielono. ETC. Wczoraj też spora korekta. Do Bitcoina niestety tutaj zeszliśmy poniżej wcześniejszego ATH. Czyli kurs nam się tak buja trochę w tym rejonie. Bez jakiegoś widocznego trendu. Ani góra, ani dół. Jesteśmy w dużym trójkącie zwyżkującym. Ale tak jak na Litecoinie, zobaczmy jeszcze. Litecoin w stosunku do Bitcoina też jesteśmy w dużym trójkącie zwyżkującym. Niestety ten trójkąt został wyłamany dołem. Dobrze, zobaczmy dalej. Ripple. No, tutaj jesteśmy w dużym trójkącie. Zbliżamy się powoli do niego. I powoli zbliżamy się też do wsparcia na głównej linii trendu wzrostowego. Ripple w stosunku do Bitcoina, no niestety tu już kurs się oparł o linię trendu wzrostowego. No, działa przyciąganie do tej linii znowu. Dash. No Dash, próba wybicia. Zobaczmy w stosunku do Bitcoina. Też powoli, powoli, ale gdzieś tam coraz wyżej. Zcash. Mamy odbicie na Zcashu w stosunku do Bitcoina. No już to tak nie wygląda za dobrze. Monero. Tak, Monero po przebiciu linii trendu. Testuję ją od dołu. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. W stosunku do BTC.
To niestety kurs ciągnie w dół. Lisk. Tak, Lisk też mieliśmy odbicie, ale na razie nie widać siły na kolejne wzrosty. Nem. Nem podobnie jak wcześniej odbicie, ale na razie brak sił na kolejne wzrosty. Doge. Doge również podobnie. Golem. Tak, golem przez cały czas poniżej linii trendu spadkowego. Augur. Tutaj na augur nic się ciekawego nie dzieje. Zbliżamy się w kierunku linii trendu wzrostowego. Stratis. To również odbicie. Zobaczymy, jak daleko pójdzie. No na razie też brak jakichś sił na kolejne mocne wzrosty. Stellar. Tu już kurs odbił od linii trendu wzrostowego i chyba będzie do niej powracał. Kolejny raz. Steem. Po odbiciu jest próba pójścia w górę, no ale na razie też bez jakichś większych rewelacji. Maid. Maid odbił od linii trendu. No ale wczoraj spora czerwona świeczka. No zobaczymy, jak dzisiaj się to rozwinie. Next. Tu Next ładnie kurs zawrócił w górę. No zobaczymy, czy będzie kontynuował. Czy jednak będzie próba testowania linii trendu wzrostowego. Novacoin. Tutaj niestety została przełamana linia trendu wzrostowego. Ale zobaczmy jeszcze dziś, czy kurs się uratuje i pójdzie w górę. Namecoin. Tak, tutaj już kurs testuje po raz kolejny główną linię trendu wzrostowego. Peercoin. Tak, kurs po raz kolejny zbliża się w kierunku głównej linii trendu wzrostowego. Bytecoin. Tu podobnie. Ciągniemy w dół. Siacoin. Tak, tutaj mamy odbicie. No i zobaczymy, czy ta linia, którą wyrysowałem, się utrzyma. No jak nie, no to niestety kurs będzie dążył w dół. Tu sobie wrysujmy wsparcie na ostatnim dołku linią ciągłą. BitShares, tak, kurs tu dąży do wsparcia na linii trendu wzrostowego. Przez cały czas w dół. DigiByte. Tu podobnie działa przyciąganie do linii trendu wzrostowego. Gnosis.
O, no mieliśmy ładne odbicie od wcześniejszych dołków i przebicie linii trendu spadkowego. Tak, zobaczymy, czy coś to z tego wyjdzie ciekawego. Czy to możemy jakąś linię wrysować? No, moglibyśmy to jakieś wsparcie wrysować. Dobra, zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało w najbliższych dniach. Czy czasem kurs nie odwróci. Dobra, podsumujmy. No widać taką nerwówkę trochę na Bitcoinie. Mocne, szybkie odreagowanie. Tutaj szybka korekta, dziś znowu w górę. No, przy zrealizowaniu tej formacji odwróconej głowy z ramionami, po wyjściu górą, po przebiciu tej linii trendu wzrostowego, która została wcześniej przebita, wyjściu górą, no może okazać się, że tutaj nastąpi odwrócenie trendu na Bitcoinie i będziemy szli w górę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie to widzę coraz większą nerwówkę przed SegWit 2x. Jutro już powinno się sporo rzeczy wyjaśnić. Dobra, to tyle na dzisiaj. Do usłyszenia następnym razem.